Członkom zarządu serdecznie dziękujemy w imieniu wszystkich wyróżnionych, nagrodzonych. My to pracujemy, jak mówię, jesteśmy tortem, ale te wisienki właśnie to jest ta młodzież. To są strzelcy, to są uczniowie klas szkół podstawowych z terenu gminy. Dziękujemy serdecznie, dziękujemy za wsparcie. Proszę Państwa, czas na siły zbrojne. Panowie z Wojskowe Centrum Rekrutacji, bardzo zapraszamy. Słuchamy, proszę nie rozmawiać, bardzo ciekawy materiał. Jest to materiał na czasie, także dużo się dowiecie o siłach zbrojnych. Jeżeli będziecie mieli pytania, panowie są do dyspozycji, zadajcie te pytania. Panie chorąży, bardzo proszę.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jesteśmy z Wojskowego Centrum Rekrutacji w Nowym Sączu. Na wstępie chciałbym podziękować za zaproszenie na tak podniosłą uroczystość, jakie jest obchody pamięci kapitana Paolone, jak również pogratulować wszystkim laureatom dzisiejszych tutaj nagród, dyplomów, wytrwałości, bo nie każda młodzież jest tak wytrwała jak tutaj na terenie gminy Tymbark. Chcieliśmy dzisiaj przybliżyć, przedstawić części osób już poniekąd znaną koncepcję Ministerstwa Obrony Narodowej, jak zostać żołnierzem zawodowym, jak odbyć zasadniczą służbę wojskową, jak dostać się do wojska. Zaczniemy od podstaw, czyli wniosku, który zaczyna się od Wojskowego Centrum Rekrutacji w Nowym Sączu. Ze względu na to, że nasz ośrodek w Nowym Sączu jest administratorem tutaj trzech powiatów i miasta Nowy Sącz. Na terenie tutejszym u nas zaczyna się karierę wojskową. Od czego zaczynamy, moi drodzy? Od złożenia wniosku poprzez internet i zgłaszamy się potem my do Was, ze względu na to, że widzimy, że w internecie wpłynął wniosek, zgłaszamy się do Was telefonicznie, umawiamy się na wizytę. Wizyta jest krótka, jednodniowa, umawiamy się w zasadzie na badania psychofizyczne, które załatwiacie u nas bez żadnych kosztów w jednym dniu i otrzymujecie orzeczenie lekarskie. Jeżeli orzeczenie jest pozytywne, możecie przystąpić do dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Chciałbym podkreślić, że dobrowolna zasadnicza służba wojskowa, jak każda inna służba w wojsku, jest dobrowolna. Czyli pamiętajcie, w każdej chwili do niej przystępujecie i w każdej chwili, drodzy Państwo, możecie z niej zrezygnować. Jeżeli chodzi o warunki, pełnoletność, obywatelstwo polskie, niekaralność, zdolność psychofizyczna. Myślę, że takie warunki dla młodzieży tutaj z rejonu Tymbarku to nie ma żadnego problemu.
Wszyscy wychodzą na wzorowo. Jeżeli chodzi o wykształcenie, proszę Państwa, mamy trzy korpusy w wojsku. Korpus szeregowych, podoficerów i oficerów. Różnią się wykształceniem i żeby pełnić służbę jako szeregowy, większość z Was zasadniczo spełnia ten wymóg, wystarczy wykształcenie podstawowe. Jeżeli chcecie być podoficerami, trzeba mieć wykształcenie średnie i to właściwie niedługo przed niektórymi z Was też się również spełni. Jeżeli chcecie być oficerem w Wojsku Polskim i mieć pierwsze szlify oficerskie, czyli dwie gwiazdki podporucznika, trzeba mieć wykształcenie wyższe, magisterskie. Jeżeli chodzi o podział sił zbrojnych, proszę Państwa, na dzień dzisiejszy mamy Wojska Lądowe, Siły Powietrzne, Marynarkę Wojenną, Wojska Specjalne oraz Wojska Obrony Terytorialnej, które są tak naprawdę najbardziej widoczne. Na naszym terenie, czy to w telewizji, czy w tak niechlubnej sytuacji, jaka była powódź w zeszłym roku, tamte wojska się najbardziej udzielały, najbardziej były widoczne i trzeba powiedzieć, że te wojska po to powstały i sprawdzają się na swoim miejscu. Rodzaje sił zbrojnych. Czynna służba wojskowa generalnie i rezerwa. Czynna służba wojskowa, proszę Państwa, to jest służba zawodowa, służba zasadnicza i terytorialna. Jeżeli którąś z tych form ukończymy, przechodzimy do rezerwy i ta rezerwa może być pasywna lub aktywna. Aktywna to w zależności od tego, ile macie Państwo czasu, czy to nie koliduje ze szkołą, czy to nie koliduje z pracą. Możecie zgłaszać się do jednostki wojskowej, tam pomagać żołnierzom zawodowym i za to oczywiście otrzymujecie wynagrodzenie. Dobrowolna zasadnicza służba wojskowa jest to krótki blok tematyczny. Potem powiemy chwileczkę jeszcze o Wojskach Obrony Terytorialnej. Poproszę o zabranie głosu kolegi. Łukasz przybliży Państwu w krótkich słowach żołnierskich, na czym to polega.
Dziękuję, panie chorąży. Drodzy Państwo, z niektórymi już dobrze się znamy, ale myślę, że się nie obrażą, jeśli jeszcze raz powtórzymy. Zapadnie to może bardziej w pamięci. Drodzy Państwo, dobrowolna, czyli to jest ochotnicze szkolenie, na które musicie się sami zgłosić. Jeśli tylko spełniacie wymagania, to wtedy po rekrutacji możemy przystąpić do pełnienia tej służby. Zaczyna się ona od złożenia wniosku poprzez stronę www.zostańżołnierzem.pl. Tam się na tej stronie rejestrujemy, wypełniamy wszystkie potrzebne okienka i wysyłamy zgłoszenie do naszego WCR-u. W najkrótszym czasie, możliwym czasie nasi rekruterzy kontaktują się z Państwem i wtedy ustalamy termin badań lekarskich oraz psychologicznych. Jeśli wszystko idzie zgodnie z planem, otrzymujemy kartę powołania i w wybranym przez siebie terminie Zaczynamy pełnić służbę wojskową. Od razu dodam, że jest kilka turnusów w ciągu roku, kiedy możemy skorzystać z tej formy służby. Dodatkowo sami wybieracie sobie, drodzy Państwo, miejsce szkolenia. Najbliżej, jeśli chodzi o szkolenie podstawowe, szkolą jednostki na terytorium Krakowa, na terenie Krakowa. Tam są jednostki, które odpowiadają za szkolenie w formie podstawowej. Jak wygląda taki dzień? Myślę, że taki filmik puścimy. Jak wygląda taki dzień żołnierza elewa? Pokrótce opowiem. Uczymy się regulaminów, musztry, taktyki, oczywiście składania i rozkładania broni, z której również na końcu strzelamy. I takie szkolenie podstawowe 27-dniowe kończy się przysięgą wojskową. Drodzy Państwo, jeszcze raz powtórzę, można zrezygnować ze służby na każdym etapie procesu rekrutacji i szkolenia, no ale to jest takie krótkie szkolenie, że myślę, że wystarczy zacisnąć zęby i sobie poradzimy. Już nie wspominając o strzelcach, dla których to nie będzie stanowiło żadnego problemu, ponieważ wszystkiego tego się już uczą w szkole czy w organizacji. Jeśli ktoś jest dalej zainteresowany służbą wojskową, po to jest drugi etap szkolenia, szkolenie specjalistyczne trwające do 11 miesięcy i podczas tego szkolenia uczymy się już tego zawodu, jaki będziemy wykonywać jako żołnierze zawodowi. A tych zawodów, tych etatów jest naprawdę bardzo dużo. Możemy być strzelcem, strzelcem wyborowym, możemy być ładowniczym, działonowym, kierowcą, kucharzem, spawaczem. Naprawdę tych etatów w wojsku jest mnóstwo i po to jest ten okres, żebyśmy się do tej roli jak najlepiej przygotowali. Kończąc szkolenie, jeśli nadajemy się, nasi przełożeni nas docenią, widzą, że się staramy, możemy zostać żołnierzem zawodowym. Ta tabelka przedstawia nam, ten schemat przedstawia nam pięknie, jak to wygląda od początku, czyli składamy wniosek na stronie, później mamy kartę powołania po badaniach i przechodzimy szkolenie podstawowe, później specjalizację, albo po już szkoleniu podstawowym możemy przejść do rezerwy aktywnej lub pasywnej, albo finalnie również służyć w Wojskach Obrony Terytorialnej. I teraz najważniejsza kwestia, czyli to, co się nam należy. Drodzy Państwo, tak naprawdę wszystko nam armia zapewnia, jak widzicie. Naszym zadaniem podczas tego okresu szkolenia, podczas tych 27 dni, czy nawet 11 miesięcy jest po prostu jak najlepiej przyswoić tą wiedzę, żeby być jak najlepszym żołnierzem. Tak? Czyli mamy zapewnione zakwaterowanie, umundurowanie, wyżywienie, opiekę medyczną. Uczymy się, tak? Ja zawsze Tak żartobliwie do tego podchodzę, że w wojsku troszkę, na takich szkoleniach podstawowych w wojsku to już troszkę jak w szkole, są zajęcia teoretyczne, są zajęcia praktyczne, tylko w szkole nam uczniom tego nie płacą za to, a w wojsku już nam za to płacą, tak? Za to, że się uczymy. 6300 to jest takie uposażenie podstawowe. Oczywiście należy tu odliczyć składkę zdrowotną. Wtedy niecałe 6000 nam wychodzi na miesiąc. Myślę, że bardzo fajna suma, jak na to, że nie mamy, prawda, żadnego doświadczenia w służbie, tylko po prostu z ulicy, że tak powiem, dostajemy się na to szkolenie, bierzemy w nim udział i finalnie takie fajne pieniążki zarabiamy. Tutaj mamy przedstawione terminy na ten rok. Jeszcze, jak widzimy, zostały nam dwa ostatnie, 29 wrzesień i 17 listopad. Drodzy Państwo, w najbliższym czasie, myślę, że już pod koniec tego roku będziemy znali terminy na przyszły rok. Jeśli ktoś byłby zainteresowany i spełnia wymagania, to oczywiście zapraszamy do kontaktu. I troszkę o Wojskach Obrony Terytorialnej. Tutaj niedaleko, bo już w Limanowej powstała taka piękna jednostka, 114. Batalion Lekkiej Piechoty w Limanowej. Jeśli są uczniowie, nawet w Tymbarku, którzy chcą i spełniają wymagania i chcą służyć już teraz jako żołnierze, no to oczywiście jest taka możliwość właśnie poprzez Wojska Obrony Terytorialnej. Ale od początku, drodzy Państwo, oczywiście wniosek, to już wiemy, jak składamy w Wojskowym Centrum Rekrutacji. Następnie dostajemy kartę powołania i szkolenie podstawowe, jeśli chodzi o Wojska Obrony Terytorialnej, jest na terenie Krakowa najczęściej, tam jest 16 dni szkolenia podstawowego. Jeszcze raz powtórzę, taktyka, regulaminy, musztra, szkolenie strzeleckie. Finalnie kończymy to szkolenie przysięgą wojskową i jako żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej dostajemy harmonogram na cały rok i jesteśmy zobowiązani do tego, żeby jeden weekend w miesiącu stawić się na najbliższej jednostce wojskowej, czyli właśnie w Limanowej, i tam jeden weekendzik się szkolimy. Jeśli ktoś służył wcześniej, złożył przysięgę wojskową, dla niego będzie tylko i wyłącznie szkolenie wyrównawcze, więc to szkolenie 16-dniowe nie będzie go obowiązywać, będzie to natomiast szkolenie w wymiarze 8 dni. Drodzy Państwo, W wojsku nie ma nic za darmo. Za każdy dzień Wojska Obrony Terytorialnej płacą. To jest stawka dla szeregowego 177 zł za dzień, za każdy dzień szkolenia i 630 zł za tak zwaną gotowość bojową, za dyspozycyjność, tak? Jeśli wszystkie te sumy złączymy, daje ona nam prawie sumę 1000 zł tylko za 2 dni szkolenia. Oczywiście, jeśli mamy więcej czasu, no to możemy częściej przychodzić na jednostkę wojskową, pomagać tam żołnierzom w pracach kancelaryjnych czy w innych zadaniach i oczywiście każdy dzień będzie nam liczony dodatkowo do naszej comiesięcznej wypłaty. Taki kontrakt z Wojskami Obrony Terytorialnej może trwać od roku do nawet 6 lat. Wszystko zależy od tego, jak jesteśmy dostępni, jak nam czas pozwala i przede wszystkim przełożeni zwracają uwagę na to, czy jesteśmy po prostu dobrymi żołnierzami. Pierwszy taki kontrakt jest na pewno na rok. I koncepcja szkolenia w WOcie, czyli 16 dni szkolenia podstawowego, później przez cały rok szkolimy się indywidualnie jako żołnierze, następnie szkolenie specjalistyczne w zależności od tego, jaki etat zajmujemy. I ostatnie szkolenie to jest szkolenie zespołowe. Zgrywamy się z drużyną, z plutonem, z kompanią i z batalionem. Pan chorąży powiedział na początku, ja jeszcze przypomnę, gdyby były jakieś pytania, to bardzo proszę się zgłaszać. Później możemy zapomnieć, tak, a teraz na bieżąco, jeśli tylko mamy jakieś pytanka, to śmiało będziemy starać się odpowiadać. Jeśli nie ma, to przejdziemy dalej. Troszkę o żołnierzach zawodowych, ponieważ oprócz tego chcemy tutaj przybliżyć troszkę temat żołnierzy zawodowych, ponieważ troszkę więcej profitów się im należą niż żołnierzom w szkoleniach, którzy dopiero chcą zostać żołnierzami zawodowymi. Drodzy Państwo, te stawki, to ta kwota 6300 to jest tylko uposażenie podstawowe. Oprócz tego żołnierzom zawodowym należy się zakwaterowanie. Jeszcze wspomnę, że tutaj mamy 6300, oczywiście to jest kwota dla szeregowych, dla korpusu podoficerów już ta kwota jest wyższa, 7250 i oczywiście oficerowie jeszcze wyższą kwotę mają.
Drodzy Państwo, to są kwoty na dzień dzisiejszy. Ostatnio jesteśmy dość mocno doceniani przez Ministerstwo Obrony Narodowej, przez naszych przełożonych. Gdzieś tak co roku fajne podwyżki dostajemy, także spodziewamy się, mamy nadzieję, że w przyszłym roku też możemy liczyć na podwyżkę. Także to są kwoty na dzisiaj, na ten rok. A w przyszłym roku prawdopodobnie mogą ulec delikatnej zmianie, oczywiście na plus. Drodzy Państwo, 6300, oprócz tego należy nam się zakwaterowanie. Najczęściej żołnierze zawodowi wybierają tak zwany dodatek mieszkaniowy i na terenie naszego garnizonu taki dodatek wynosi 1290 zł. To jest taki ekstra dodatek do naszej pensji, przychodzi osobną wpłatą. Oprócz, jak już jesteśmy przy pieniążkach, warto wspomnieć o tym, że żołnierze zawodowi dostają takie dodatki jak dodatek motywacyjny, który może wynosić nawet do 400 zł, dodatek bojowy za to, że służymy w jednostce liniowej, to jest 500 zł. To są dodatki, które przychodzą nam co miesiąc dodatkowo. Gratyfikacja urlopowa na każdego członka rodziny, 13. pensja, dodatek mundurowy i inne nagrodówki z racji świąt państwowych. Także naprawdę to nie jest tylko 6300, to jest około 7,5, nawet 8 tysięcy dla już żołnierza szeregowego zawodowego. Drodzy Państwo, żołnierze zawodowi już na start dostają pełny wymiar urlopu, to jest 26 dni. Oprócz tego mogą również liczyć na tak zwany urlop nagrodowy w wymiarze do 12 dni w ciągu roku. Opiekę zdrowotną, no to oczywiście, że ministerstwo zapewnia i rozwój. Drodzy Państwo, rozwój, czyli jeśli zaczynamy jako szeregowi, będziemy awansować, tak, te nasze pieniążki będą szły do góry. Oprócz tego nasi przełożeni wysyłają nas na różnego rodzaju kursy, gdzie podnosimy nasze kwalifikacje, które potem możemy wykorzystać, jak już przejdziemy na rynek cywilny. A na rynek cywilny przechodzimy po 25 latach, to znaczy możemy przejść, nie musimy, nikt nas oczywiście z wojska nie wygania, możemy dalej służyć, ale minimum służymy w wojsku 25 lat. A tutaj mamy przedstawione kursy, jakie musimy zrobić na dany korpus w Wojsku Polskim. To już wiemy, żeby zostać szeregowym, trzeba się zgłosić na dobrowolną zasadniczą służbę wojskową. Żeby zostać podoficerem, są do tego rodzaju, do tego formy szkolenia takie jak kursy podoficerskie, czy Legia Akademicka, o której też opowiemy. A żeby zostać oficerem, no to oczywiście w pierwszej kolejności staramy się dostać na studia wojskowe, o których też zaraz opowiemy, i również poprzez innego rodzaju kursy również można się przeszkolić na ten korpus. I studia wojskowe, panie chorąży, dziękuję Państwu bardzo.
Drodzy Państwo, uczelnie wojskowe, które posiadamy w kraju, jest ich 4 obecnie. Piąta to jest Uniwersytet Medyczny w Łodzi, gdzie szkolimy żołnierzy, przyszłych lekarzy. I tak pierwszą w kolejności uczelnią wojskową to jest Akademia Lotnicza w Dęblinie, potem mamy Wojskową Akademię Techniczną i Akademię Marynarki Wojennej oraz Akademię Wojsk Lądowych we Wrocławiu. Proszę Państwa, kończąc szkołę średnią, większość tutaj z młodzieży będzie stała przed takim zadaniem, wyborem życiowym, co dalej. Jeżeli chodzi o uczelnie wojskowe, mamy tutaj naprawdę szeroką gamę do dyspozycji i dla Was to naprawdę może być ciekawy zawód. Przypomnę, że studia wojskowe opłaca wojsko, a potem gwarantujemy Wam pracę. Jeżeli chodzi o rekrutację do uczelni wojskowej, moi drodzy, ona się odbywa nieco wcześniej, bo już na przełomie lutego, marca składamy akces, że chcemy się dostać na uczelnię wojskową poprzez stronę internetową danej szkoły. Trzeba to troszeczkę wcześniej śledzić niż na studia cywilne. Potem mamy zgłoszenia na studia, zapraszają Was na uczelnię wojskową, trzeba zdać egzamin z WF-u. Jest to taki test, myślę, że na młodzież tutaj z gminy Tymbark nie jest to wymagające. Trochę pływania, trochę podciągania. Jeżeli te testy są zaliczone pozytywnie, w międzyczasie macie wyniki matury, która jest na pewno na wysokim poziomie. Zostajcie zaproszeni na rozmowę kwalifikacyjną. Rozmowa kwalifikacyjna, no to jest jedno z najważniejszych pytań, dlaczego chcę zostać oficerem Wojska Polskiego. Czasem warto się do tego przygotować, poczytać, zastanowić, jaka będzie odpowiedź i oczywiście jaka odpowiedź będzie wystarczająca, zadowalająca uczelnię wojskową. Moi drodzy, tu się pojawia znowu kwota 6300 zł. Jest to taka magiczna cyfra, od której żołnierz w każdej formie zaczyna. I to, co powiedziałem przed chwileczką, że wojsko wam opłaca studia. I to nie jest tylko opłacanie studiów w sensie pedagogicznym, zapewnianie kadry pedagogicznej, zapewnianie szkolenia. Jest to również dla was wypłata. Moi drodzy, przez 5 lat otrzymujecie taką pensję. Ona jeszcze nawet będzie rosła. Za chwilę to przedstawię na następnym slajdzie. I zwróćcie uwagę, przez 5 lat comiesięczna wypłata 6300 brutto. Dostajecie umundurowanie, zakwaterowanie, więc zasadniczo nawet wasze ubrania cywilne niezbyt się niszczą, więc nie trzeba wiele kupować. Opiekę medyczną dostajecie.
Jak również nawet zniżki na przejazdy PKP, ze względu na to, że uczelnie wojskowe są w miastach dużych, centralnych, no i praktycznie z każdego miejsca w Polsce, szczególnie tutaj na południu od nas, dojazd do tych miast jest wymagający. Wojsko Wam daje zniżkę niemalże 80% na bilety, żeby dojechać do domu, odwiedzić swoją rodzinę. Jeżeli będziecie dobrze studiować, zaliczać wszystkie semestry, wasza wypłata te 6300 będzie rosła aż do piątego roku, kiedy zostaniecie sierżantami i wypłata wasza już podlega 20% podwyżce. Myślę, że taka alternatywa jest do przemyślenia. Proszę Państwa, 5 lat studiów płatnych. Kończąc studia zapewniamy Wam pracę, a następnie zostaje Wam do emerytury 20 lat, bo studia są wliczane w staż służby. Ale oczywiście każdy ma swój plan na swoje życie, na wykształcenie, na to, co będzie w życiu robił i to bardzo dobrze, bo najlepiej w życiu pracować i robić to, co się chce. Jeżeli pójdziecie na studia cywilne w jakimkolwiek kierunku, mamy też taki projekt, jakim jest Legia Akademicka. Czyli podczas studiów cywilnych zgłaszacie się do nas i robicie kurs. Jeżeli chodzi o szeregowych, pierwszy etap to jest kurs 27-dniowy, to jest tak zwana zasadnicza służba wojskowa, o której mówiliśmy wcześniej. Robimy ją na pierwszym, drugim roku studiów, potem następnie moduł podoficerski, który zawiera 21 dni szkolenia i ostatni moduł podoficerski, to jest moduł, który możemy zrobić i tutaj trzeba uważać, dopiero wówczas, kiedy osiągniecie wykształcenie magisterskie. Niestety oficerem w wojsku można zostać tylko z tytułem magistra. Więc pamiętajcie, jeżeli nie studia wojskowe, jednolite, pięcioletnie, zapraszamy do przeanalizowania oferty na studiach cywilnych, gdzie również możecie zostać oficerami, aczkolwiek jest to oficer po kursie i zostajecie, mówiąc brzydko, wypchnięci na rynek pracy i sami sobie szukacie tego etatu. Już wówczas nie gwarantujemy tego etatu. Dostajecie stopień oficerski, dostajecie wykształcenie, ale już nie gwarantujemy pracy, więc to jest, można powiedzieć, minus bycia oficerem po kursie. No i jak też dobrze wiecie, wszelkie kursy wymagają pewnego doszlifowania, więc ten oficer jeszcze troszkę będzie się musiał nauczyć w służbie zawodowej. Aczkolwiek nie jest to niemożliwe, uczymy się całe życie i ukończenie takiego kursu, skończenie wymarzonych studiów nie zamyka drogi do wojska. Czy macie Państwo jakieś pytania na temat studiów Legii Akademickiej? Jeżeli nie ma, to odtworzymy filmik, o którym mówił kolega. To jest jeden dzień z dnia kadeta, niedługi, a ciekawy.
Może się nasunąć pytania. Wygląda pierwszy dzień w wojsku. Drodzy Państwo, jeszcze raz mam
Dobrowolna zasadnicza.
takie nam tutaj się jeszcze jedno pytanie i taka informacja, że tak powiem, pojawiła. Ja często zaczynam od tego właśnie prelekcję, że w tym momencie w roku pojawia się taka informacja w internecie, w mediach, że wojsko będzie brało 250, 230, 300 tysięcy ludzi do wojska. Proszę Państwa, no to jest niestety, trzeba powiedzieć, fake. My z tym walczymy na swoich stronach internetowych. Szczerze mówiąc, powinno się to odbić gdzieś w sferach państwowych. Nad tym pracujemy, pewnie to się pojawi. Aczkolwiek wiecie, że internet jest bardzo szybki. Najpierw dociera do nas fake, a potem go weryfikujemy. Proszę Państwa, te 250, te 230, 300 tysięcy ludzi to jest kwalifikacja wojskowa, która się odbywa co roku od 50. lat i ona się będzie odbywać dalej. Mało tego, nie robi tego wojsko, gdzie tak szumnie się mówi w mediach, że wojsko będzie brało. Nie robi tego wojsko, jest to sprawa wojewody. Obwieszenie wojewody, wojewoda w porozumieniu z Ministerstwem Obrony Narodowej prowadzi kwalifikacje. Dla nas finalnym wynikiem tej kwalifikacji jest tylko statystyka. Mamy tyle i tyle ludzi gotowych do służby wojskowej. Nie jest to żadna służba przymusowa, nie jest to nic związane z konfliktami na świecie. Na dzień dzisiejszy to jest naprawdę procedura, którą wojskowe komendy uzupełnień wcześniej, teraz wojskowe centra rekrutacji prowadzą od 50. lat, proszę Państwa. Proszę się nie zrażać, że jeżeli wasi synowie i być może córki, które kończą medyczne szkoły, bo to jest u kobiet nasz profil, który nas interesuje, szkoły medyczne, stomatologia, weterynaria, medycyna. Te osoby wzywamy dopiero na 5. roku studiów, żeby sobie stwierdzić, na ilu możemy liczyć lekarzy. Ale naprawdę młodzież, która będzie szła w przyszłym roku, to jest 2007 rok, proszę się nie denerwować, nie jest to w ogóle związane z jakimkolwiek konfliktem. Jedynie to jest procedura państwowa, naprawdę od lat 50. prowadzona i raczej będzie prowadzona. Mam jeszcze taki krótki filmik, dosłownie dwuminutowy, bo on się może spodobać. Jeżeli przejdziemy służbę dobrowolną, zostaniemy żołnierzem zawodowym. No to potem już czeka na pewno wszystkim znana. Zapraszamy. Jeżeli pytań nie ma, ja bardzo dziękuję w imieniu swoich kolegów, jak również szefa Wojskowego Centrum Rekrutacji w Nowym Sączu. Do zobaczenia.